Dawaj, jedź, jedź, jedź.
No jedź ty frajerze tutaj, a nie. Ole beka. Co on ma niezniszczalny, czy co? A nie, bo on... Policja. O, jadą, cicho. Jadą czy nie? Ja srać.
<laughs> Ej, Tajski, ale jesteś w fajnej pozycji.
O. <laughs> Pato. Jo. Uderzyłem?
Nie.
Dobrze, bo nie chciałem się tyle.
Gazu, gazu, gazu.
Pojechał prosto czy skręcił?
A jesteś. Prosto.
Kurde, jestem. Gdzie prosto?
Jest, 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 jest.
Tak jak on tym, tak jak tym Yoshimite.
Podjedź, podjedź, screeny zrobimy.
Britney jakaś tam.
Ej, on wszystkich bierze do tego autobusu.
O.
I wszystkich taranuje.
Co z autobusem?
No frajer.
Mhm.
Gdzie on jest?
Lol.
No przecież co on robi?
Ale gdzie on jest?
Przy Market Station.
O, escape.
Strzelam skurwysyna.
Jak to cheater jest jakiś.
Ej. Wiem właśnie, kurde, zaraz mi auto rozwali całe.
On to cheater jest, powiedział, jak nie ma sensu.
Napisał mi Antonio Blue, to cheater, nie warto. Czekaj.
Cztery?
No, nie ma sensu nawet z dupy zawracać.
Czekaj, zobaczę ID. ID zobaczę. Pa, jak wszystko rozpierdala, ty.
No ja wiem.
Britney jakoś tam.
Jedź za nim, jedź za nim.
Jadę w tę stronę.
Ty, jak on zapierdala szybciej niż Prime. Rozjechał człowiek. ID, kurwa, 200.
Gdzie on jest?
279.
Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest.
279, no.
Wsiadamy do niego.
<laughs>
Siadamy?
To cheater.
No.
Szkoda amunicji.
Dawaj, to będzie lepszy filmik. Pojechał, no wsiadaj. Zatrzymamy go.